Nie wiesz, gdzie znaleźć ducha? Sprawdź w naszej szkole. Mamy w klasie nową uczennicę, ale jest trochę dziwna. Przyniosła do szkoły miotłę i nie chce z nikim rozmawiać. Ma magiczną aurę. I wszystkie jej rzeczy są bardzo ciekawe. Czy to piórnik dynia? Wow! Wytnij kółka z pomarańczowego filcu. Sklej trzy kółka ze sobą, żeby powstał kształt dyni. Zrób dwie takie części. Przyklej zamek. Połącz obie strony. Sklej ze sobą ściany gorącym klejem. Przyczep części wykrojonej dyni z czarnego papieru piankowego. Dodaj cienie i wymiary kredką. Ej, oddajcie mi moją dynię! To mój piórnik! Hej! Dlaczego mnie nie słuchają? Dosyć tego! Moja magiczna cierpliwość się skończyła. Nadeszło Halloween. Muhahaha! O nie! Co się stało? Kinga zamieniła się w ducha, a Kacper w mumię. Co się stało pani Marii? Teraz jest panią czarownicą. Te rogi naprawdę podkreślają jej kolor oczu. Nie trzeba było zadzierać z czarownicą. Mumia nie czuje się za dobrze. A ołówki jego sąsiadki ducha ciągle odlatują. Dobrze, że przybory do szkoły przeszły transformację razem ze swoimi właścicielami. To duszek temperówki. Rozwałkuj białą modelinę na cienką warstwę. Oklej foliową podstawę modeliną. Zrób kształt ducha. Wypiecz zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Przyklej do środka temperówkę. Narysuj oczy i usta ducha niezmywalnym markerem. Duch uczennicy nie powinien siedzieć przy biurku. Zostawię zamiast niej temperówkę. Straszna historia się zaczyna. Duch chce przestraszyć panią czarownicę. Zadzierasz ze złą czarownicą, bestio. Pani czarownica użyje swojego berła, żeby zmusić całą klasę do dobrego zachowania. Przyklej gałąź do długopisu gorącym klejem. Przyklej małą zieloną kulkę do końca gałęzi. Pokryj całość kroplami gorącego kleju. Spraw, żeby wyglądało jak stare drzewo. Pomaluj je farbą akrylową.
I zabezpiecz całość warstwą przezroczystego lakieru do paznokci. Duchu, usiądź sobie. Uspokój się, mumio. Niech każdy zapisze dzisiejsze zadanie w notesie. Pani czarownica z jej magicznym długopisem poskromiła złe duchy. Wygląda na to, że mumia nawet nie ma zeszytu. Co powinna zrobić? Pisać na bandażach? W sumie to niezły pomysł. Zrób nacięcie w małym pojemniku. Przyklej oko. Pokryj pojemnik paskami białego papieru piankowego, zostawiając nacięcie. Spraw, żeby wyglądało jak głowa mumii. Pokryj zewnętrzną stronę zakrętki białym papierem piankowym. Przymocuj część wkładu z gorącego kleju do środka zakrętki. Włóż rolkę papieru do pojemnika. Pomaluj papier piankowy, żeby mumia wyglądała na starożytną. Przeciągnij papier przez nacięcie. To mini mumia. Przyda się. Może robić notatki na starym papirusie. Ta mała wiedźma ma całe pudło nietoperzy. Pomagają jej zapisywać zaklęcia i klątwy. Roztop kredki w mikrofalówce i wlej je do silikonowej formy w kształcie nietoperzy. Włóż do lodówki, żeby stwardniały. Zbierz nietoperki do pudełka. To inwazja nietoperzy! Fuj, zabierajcie ode mnie swoje skrzydła! Ktoś wypuścił całe ich stado w klasie. Tylko nowa mogła coś takiego zrobić. Na mnie nie patrzcie. Nasz duszek uwielbia płatać figle pani czarownicy. Kiedyś był tu globus, ale... Chwileczkę, gdzie jest mój globus? Mój zeszyt też zniknął. Czy jakieś poltergeisty kradną nasze rzeczy? Spokojnie, pani czarownico. Dam pani nowy zeszyt, jeszcze lepszy od poprzedniego. Zrób rogi i skrzydła czarownicy Maleficent z filcu i przyklej je do zeszytu z czarną okładką. Przyozdób skrzydła czarnymi piórami. Dodaj szczegóły złotą farbą akrylową.
Podpisz zeszyt. Wow, ten zeszyt jest perfekcyjny. I ma zaklęcie przeciw złodziejom. Jeśli ktoś spróbuje go ukraść, sam wróci do czarownicy. Słyszałaś, duchu? Ta mumia nie wygląda najlepiej. Sprawdź swoje bandaże. Żadna szanująca się mumia nie wyglądałaby tak w szkole. Musimy przeprowadzić na tobie metamorfozę i przymocować ci na nowo bandaże. Gorący klej, taśma, zszywacz. Nie, mam specjalnie zmumifikowany klej w bryloczku. Pomaluj klej w sztyfcie farbą akrylową. Owiń go bandażem. Zrób mumię. Przyczep ręce i nogi z folii owiniętej w bandaże. Przymocuj pierścień bryloczka do nakrętki. Ta mini mumia przyklei z powrotem twoje bandaże. O to chodziło! Wreszcie wyglądam jak szanująca się mumia. Pani czarownica musi poprawić swój makijaż. Chyba mam szminkę w torebce. Nie, to nie to. To też nie. To wszystko śmieci. Nic tu nie mogę znaleźć. Ale mała wiedźma pomoże swojej ulubionej nauczycielce. To przezroczysty plecak idealnie nada się dla czarownicy Maleficent. Zrób otwór w papierowym kubku. Zawiń końcówkę drutu. I wsadź do kubeczka. Zegnij drut w kształt rogu. Zawiń go folią aluminiową, żeby go pogrubić. Oklej róg taśmą. A teraz czarną taśmą izolacyjną. Przytnij białą krawędź kubeczka. I przyklej róg do filcowej podstawy. Teraz przyklej dwa rogi do górnej części plecaka. Użyj kleju do tkanin. Jaki wspaniały plecak! A tu jest pani czerwona szminka. Ten plecak uchroni moc pani czarownicy. Chcę znów mieć skrzydła. Mała wiedźma chce pogodzić się z kolegami z klasy. Hej, zobaczcie! Spójrzcie do środka mojego kociołka na szkolne przybory.
Przytnij pałeczki i zostaw tylko ich podstawę. Przyklej pałeczki do dna cukierniczki. To będą nogi kociołka. Przymocuj kółko zwiniętej folii aluminiowej do górnej krawędzi. Pomaluj je ciemną farbą akrylową. Przyklej metalowe części. Nadaj kociołkowi różne odcienie prawie suchym pędzelkiem z brązową farbą akrylową. Włóż do środka zielone gluty. Wsadź ciemny długopis. Dzięki za długopisy! Chętnie użyjemy... Ble, co to za galareta? To żabi galart? To jakaś czarna magia. To gluty zrobione z moich dawnych kolegów z klasy. Ty, kawalaro, gluty to zawsze świetna zabawa. Duch chce zamienić się w strasznego poltergeista. Hej, dokąd lecisz? Ma specjalną gumkę do mazania w jej szafce. Odrysuj szablon ducha na gumce. Wytnij go nożem introligatorskim. Narysuj oczy niezmywalnym markerem. Mogę sama się zmazać. I teraz jestem prawdziwym poltergeistem. Uuu. Podobały Ci się nasze przybory szkolne w stylu Halloween? Daj nam znać poniżej, które przybory podobały Ci się najbardziej. Wiedźmy, ducha, mumii czy czarownicy. I nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych szkolnych pomysłów od Troom Troom.